Kornelia, tym spotkaniem kończycie sezon 2020-2021, pierwszy drużyny AP LOTOS w Ekstralidze. Powiedz mi, jak to wygląda z twojej strony, czy cele zostały zrealizowane?
No, cel został zrealizowany zdecydowanie wcześniej, niż się spodziewaliśmy, bo zapewniliśmy sobie utrzymanie już kilka kolejek przed ostatnim meczem, także jesteśmy zadowolone, ale czasami w sumie czujemy troszeczkę niedosyt, no bo w niektórych meczach mogłyśmy zdobyć jednak te 3 punkty, a nie udało się.
No właśnie, i kolejny sezon zapewne będzie dla Was bardziej wymagający, bo doskonale wiemy, że już nie będziecie beniaminkiem i raczej zespoły już będą Was znały. A na ten następny sezon, jaki cel sobie stawiasz Ty?
Myślę, że to będzie na pewno cięższy sezon, bo przeciwnicy już wiedzą, jak gramy, a cel, jaki ja sobie stawiam, to na pewno chciałabym zacząć zdobywać punkty z zespołami z czołówki oraz strzelać bramki i mieć więcej asyst.
No i też wiemy o tym, że dzisiaj swoją przygodę w AP LOTOS kończy Madzia Kołacz, popularna szajba. Powiedz mi, jak ważną rolę w tym zespole ta zawodniczka pełniła?
No Madzia jest ostoją drużyny, także będzie nam jej bardzo brakowało. Zawsze nas wspiera, nie tylko na boisku, także poza nim. I mam nadzieję, że koniec jest początkiem czegoś nowego i że Szajba będzie się spełniała w innych, że tak powiem, w innej relacji, może jako trener, może inaczej. Zobaczymy. Życzę jej powodzenia i trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.